Dzisiaj udało mi się uruchomić Wiedźmina trójkę na e, karcie graficznej Radeon pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. To jest sześćdziesięcioczterobitowa karta, jeden giga pamięci, raczej nie nadająca się do gier. Wyciągam jakieś, nie wiem, dziesięć klatek w porywach na sekundę. Procesor Core dwa Duo, trzy gigaherce, E osiem czterysta. W zasadzie grać się nie da. To są minimalne detale, jeszcze w okienku uruchomiłem. No a komuś nie przeszkadza dziesięć klatek, to oczywiście może sobie grać. W pomieszczeniu troszkę lepiej jest, więcej jest tych klatek. Także jeżeli ktoś chce grać, to może chodzić tylko i wyłącznie wewnątrz budynków. Na zewnątrz niestety gra zwalnia do takiego stopnia, że nie ma to sensu żadnego. No to tylko tyle chciałem wam pokazać. A jeszcze zapomniałem dodać, że mam sześć giga ramu osiemset megaherców, ale to raczej nie, nie ma nic do rzeczy. Dzięki.